Cześć wszystkim, witam w trzecim dniu z Papa's Burgeria To Go. Mamy coś, możemy kupować już. Tutaj jest, po prostu klikuję kup i nie mam żadnego zatwierdzania. Ok, teraz jest bekon nowy i klienta nie ma. Czyli na rank drugi jest tylko bekon nowy. Na dzień trzeci pierwszy przychodzi Wally. Możecie napisać, jakie macie wrażenia po tym moim, no jak on się po prostu ogląda te wszystkie papaski w formie jednodniowej. Możecie napisać swoje wrażenia na ten temat. Tutaj Rita jest. Rita jest. Robię mięso na zapas, no bo to nie zmieni nic mi, nie? Nic mi to nie zmieni. Dopóki nie ma klientów, którzy zamawiają jakoś inaczej, to ja mogę zrobić z mięsa na zapas. Nie, jeszcze nie ma też klientów, co zamawiają dwa mięsa i nic tego, albo dwa więcej. Nie ma takich klientów jeszcze, więc no można zaoszczędzać na czasie, nie? Okej, które pierwsze to już się ten. Jeszcze jest Chuck, tu jeszcze nie ma ostatniego klienta. I co ciekawe, nikt z tych klientów, co tutaj jest, nie zamówił bekonu. Przyszedł Chuck i od razu go zamówił. <laughs> W ogóle każde mięso ma swoją gablotkę, że tak powiem. W tym Switch.
Jak tam Woli? 97, dobra. Trzeba będzie te perfekty wyrobić. Jest kahuna. No, tak myślałem, że ktoś w końcu zamówi więcej niż jedno mięso. I teraz nie mam. Nie starczy. Potrzebuję dorobić. Chociaż jest ktoś, kto bekon zamówił. Oprócz Czaka. Jak tam Rita? Okej, już punkty poleciały za czekanie. To ja zdążę to wydać i za chwilę pójdę po tamto. Jak będzie pierwsze 100% wbił, to będę wiedział, że jestem w stanie robić perfekt. I tak to wiem, nie? Ale no powiem wam, że na tym moim save'ie to już tam kilka perfektów trafiłem, więc mam pewność, że perfekty są tu do trafienia. <laughs> Bo inaczej by nie zrobili osiągnięcia za perfekty, nie? Cały czas 1% gdzieś tam się chowa. A, <laughs> dobrze, że to się przesuwa samo. No i w sumie można zrobić taki myk, nie? Bo zawsze mi się ustawi, żeby mięso mieć do wyłożenia na zamówienie, więc <laughs> można przełączyć i mamy od razu ten mięso nastawione i nie trzeba przesuwać. Ale nie wyszło jeszcze żadne perfekcyjne zamówienie, więc jeszcze będziemy nad tym pracować. Czekanie będzie lepsze, jak będą mieli co robić w lokalu. Jak będą te wszystkie rzeczy ze sklepu wykupione, to wtedy będzie najłatwiej te 100% zdobywać. To do zobaczenia w kolejnych dniach, odcineczkach. Cześć!